Cześć wszystkim. Dzisiaj Wam pokażę ryżanki japońskie Lazy Vovol. Zaraz namierzymy tutaj jakąś ładną parkę. Jest tutaj samczyk. Samczyk. O, jest ładna samiczka z dwie, nawet z ikrą. Już przestałem odławiać, przez dwa tygodnie odławiałem. Zbierałem ikrę. I co moje zbiory. Jeszcze parę zostało do wyklucia. Jeszcze parę jajeczek tu leży, ale młodych już jest około sześćdziesięciu siedemdziesięciu. Ciężko policzyć. Zacząłem karmić. Po kilku dniach zaczęły jeść. Widzę, że chyba przed chwilą się wykluły kolejne, bo puste jajeczka leżą. Tu jeszcze pełne. No, tu maluszki chyba nie, bo tu jednego widzę świeżo wyklutego. O, jest. Jeszcze się nie rusza. Ale spokojnie. Na pewno żyje. Jak podrosną, dołączę do stada w akwarium.
Samczyki mam odmiany. Niektóre niebieskie, a niektóre nawet czarne. Jak ten o tam w Anubiasie. O, jest. Uciekł. Jest samiczka. Zaraz wam pokażę czarnego samczyka. Lubią się tu ukrywać. O. Lubią takie zacienione miejsca. Więc siedzą tam przeważnie przy tych anubiasach. O, jest. Nie, już się ukrył. A ogólnie tak to wygląda. Trochę zarosło, ale znowu się poprzycina.